Jak często myjesz swoją butelkę na wodę? Na końcu powiem, jak to robić skutecznie, ale najpierw dość nieprzyjemna historia. Jeden z naukowców z Uniwersytetu w Indianie postanowił sprawdzić stan swojej butelki na wodę, więc przetarł wnętrze swojej, wydawałoby się, przezroczystej butelki ręcznikiem papierowym, który natychmiast pokrył się takim dziwnym i śliskim nalotem. Okazało się, że we wnętrzu powstał gruby film bakteryjny. I to go na tyle zainteresowało, że postanowił przebadać więcej butelek, więc przespacerował się po wydziale i prosił studentów o pozostawienie mu butelek do badań. Potem okazało się, że wielu z tych studentów nie chciało poznać wyników tych badań, co już o czymś świadczy. I oczywiście wyszło w tych badaniach, że tam jest mnóstwo bakterii, a jeszcze inne badania przeprowadzone w Singapurze wykazały, że populacja bakterii w wodzie pitnej gwałtownie rośnie w ciągu nawet jednego dnia, bo rano w przebadanych butelkach było około siedemdziesiąt pięć tysięcy bakterii na mililitr, a już po dwudziestu czterech godzinach ta liczba wzrastała do jeden czy dwóch milionów. I chociaż woda z kranu zawiera naprawdę niewielką ilość e, mikroorganizmów, większość zanieczyszczeń wprowadzamy sami i za każdym razem, kiedy bierzemy łyk, e, zostawiamy bakterie z ust w tej wodzie. I do tego jeszcze dochodzą mikroby z rąk, które przenosimy na butelkę i jej zawartość. I jak się okazuje, wiele osób prawie w ogóle nie myje swoich butelek, myśląc, że skoro to tylko woda, to nie ma po czym myć. Ale bakterie są wszędzie, nawet nasza ślina jest dla nich świetną pożywką. A już w ogóle, jeżeli wlewamy do butelki coś innego niż woda, to zwykle zawiera to cukier, który jest idealnym jedzonkiem dla bakterii, więc wtedy rozmnażają się tam jak szalone. Płukanie wodą nie wystarcza, a badania wskazują, że najskuteczniejsze są dwie metody: mycie w zmywalce i płukanie butelki wrzątkiem. Trzeba to robić przynajmniej raz w tygodniu, żeby uniknąć powstania tego filmu bakteryjnego. Piszcie w komentarzach, jak często wy myjecie swoją butelkę, tylko bez oszukiwania.